Witajcie w naszych czerwonych domkach w Żółwinie, gdzie wszystkie troski znikają, a czas wolniej płynie. Do dyspozycji gości mamy dwa klimatyczne drewniane domki. Każdy ma siedemdziesiąt metrów i może pomieścić nawet dziewięć osób. Jest każdy z nich wyposażony w kominek, gdzie zimą można się ogrzać, patrząc na piękny widok na jezioro. Na dole jest aneks kuchenny i łazienka. U góry mamy dwie sypialnie. Główną atrakcją tego miejsca jest jezioro, które widać tuż za oknem. Jesteśmy też w środku lasu, gdzie są liczne ścieżki rowerowe, którymi dojedziemy do morza. Jeżeli cenisz sobie spokój i wypoczynek blisko natury, przyjedź do naszych czerwonych domków w Żółwinie.